Hejka, w dzisiejszej Ewangelii według świętego Mateusza pięć, siedemnaście, dziewiętnaście Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Ten przy, ta przypowieść nazywa się Jezus nie znosi prawa, lecz je wypełnia. I o tym też Jezus właśnie opowiedział swoim uczniom. I ja to tak interpretuję, że Jezus nie przyszedł, żeby poróżnić nas wszystkich i żebyśmy na przykład w imię wiary robili zło innym ludziom. Powinniśmy zachowywać się jak przykładni obywatele i robić wszystko w zgodzie z własnym sumieniem oraz z przykazaniami boskimi. Jezus nas uczy miłosierdzia i powinniśmy właśnie innym głosić i swoimi uczynkami to samo wypełniać, żeby ludzie brali z nas przykład. I tym bardziej nie powinniśmy nic złego czynić, ale również nie powinniśmy, wręcz nie możemy po prostu robić krzywdy i namawiać innych, żeby też ją czynili. Postarajmy się na przykład dzisiaj pomóc mamie, tacie, swojemu rodzeństwu czy przyjaciołom i zachęcić ich, żeby również czynili jakiś dobry po prostu dla wszystkich miły uczynek. To naprawdę pomoże i Jezus pragnie, żebyśmy właśnie dobro głosili, a nie żebyśmy nauczali do łamania przykazań oraz prawa. Także zachęcam Was, żebyście znowu przeczytali tą Ewangelię i bardzo Was pozdrawiam. Dzięki.